Któż nie pamięta grupy Dire Straits i ich przeboju Sultans of Swing z debiutanckiej płyty, który u schyłku lat siedemdziesiątych utorował im drogę do sławy. Zespół kierowany przez gitarzystę i wokalistę Marka Knopflera zbudował swoje brzmienie na wyluzowanym blues rocku z domieszką jazzu i country, czerpiąc też sporadycznie z rocka progresywnego. Z płyty na płytę ich muzyka stawała się coraz bardziej wyrafinowana. Zwiastował to już album Love Over Gold, wydany w osiemdziesiątym drugim roku, z takimi kompozycjami jak Private Investigations czy Telegraph Road. Zaś ich szósta studyjna płyta Brothers in Arms, wydana w osiemdziesiątym piątym, stała się międzynarodowym hitem. Takie utwory jak tytułowy Brothers in Arms czy Money for Nothing zyskały światową popularność. Zespół wraz z Ericiem Claptonem i Philem Collinsem był pod koniec lat osiemdziesiątych w czołówce światowych liderów rock'n'rolla. Niestety później nastąpiło załamanie. Sześcioletnie oczekiwanie na album On Every Street, wydany ostatecznie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a po jego wydaniu i trasie koncertowej dwa lata później grupa zawiesiła działalność. Definitywny rozpad Dire Straits został potwierdzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym przez Knopflera, który miał już wówczas w dorobku muzykę do kilku filmów, a wraz z wydaniem w dziewięćdziesiątym szóstym roku albumu Golden Heart oficjalnie rozpoczął karierę solową. Mimo to wpływ zespołu do dziś odbija się szerokim echem w muzyce rockowej, co widać po ciągle rosnącej sprzedaży ich płyt. Zaś Brothers in Arms po dziś dzień jest jednym z zaledwie dwudziestu albumów w historii brytyjskiej listy przebojów, które spędziły cały rok w pierwszej dziesiątce bez przerwy. Nic więc dziwnego, że Mark Knopfler, autor tekstów, wokalista, producent muzyczny i kompozytor, bywa często wymieniany jako jeden z największych gitarzystów wszechczasów. W roku dwa tysiące dwudziestym na rynek trafił box Dire Straits zatytułowany The Studio Albums tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, zawierający klasyczny zestaw sześciu studyjnych dokonań zespołu. Wówczas wydawca przypomniał je bez żadnych dodatków i uzupełnień. Obecnie na rynek trafiło kolejne pudełko, tym razem zawierające aż osiem srebrnych, bądź jak kto woli dwanaście analogowych krążków z materiałem koncertowym. I tu serce fana Dire Straits zaczyna bić mocniej, gdyż można znaleźć tam mnóstwo rewelacyjnego, niepublikowanego wcześniej materiału. Przede wszystkim doskonale znany podwójny album Alchemy pojawia się tu w rozszerzonej wersji. Trafił na nieobecny we wcześniejszym wydaniu Love Over Gold, prócz tego nieznana wcześniej wersja Industrial Disease oraz Twisting by the Pool, a także rozszerzone Telegraph Road, Solid Rock i Going Home. Całość uzupełnia wydana po raz pierwszy pełna wersja utworu Portobello Belle którego fragment wcześniej trafił na kompilację Money for Nothing, wydaną w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Łącznie daje to dodatkowy kwadrans doskonałej muzyki. Warto dodać, że podwójny album Alchemy zawiera utwory nagrane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Hammersmith Odeon i wydane rok przed ukazaniem się płyty Brothers in Arms, która wyniosła grupę na szczyty popularności. Jako taki jest niezwykle cennym dokumentem obrazującym rozwój artystyczny muzyków, bowiem kilka z zawartych tam kompozycji pojawia się w zupełnie innych aranżacjach. Koncertowy On the Night, pierwotnie wydany w dziewięćdziesiątym trzecim roku, w nowej edycji rozrósł się do dwóch krążków C D. Trafiły nań wcześniej pominięte utwory zarejestrowane podczas trasy w Nimes, Rotterdamie i Paryżu. Tak więc całość zawiera dodatkowo siedem utworów. Sultans of Swing, Fade to Black, When It Comes to You, I Think I Love You Too Much, Two Young Lovers, Tunnel of Love i Telegraph Road. W tym przypadku całość dłuższa jest o ponad godzinę, a na dodatek uzupełniono ją jeszcze unikalną, dodatkowo zremasterowaną, dwudziestominutową epką Encores, wydaną pierwotnie z okazji Black Friday w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W pudełku znajdziemy także odświeżony album Live at the B B C, który ukazał się na rynku pierwotnie w dziewięćdziesiątym piątym. Pokazujący portret zespołu z roku siedemdziesiątego ósmego, to jest z czasów, gdy grupa dopiero raczkowała, pracując na sławę w rodzinnej Anglii. To prawdziwie porywający materiał, dowodzący, że późniejsza sława przyszła całkowicie zasłużenie. Pudełko uzupełnia dodatkowa wisienka na torcie, wcześniej niedostępny absolutnie unikat, dwupłytowy londyński koncert zespołu z dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, zatytułowany Dire Straits Live from the Rainbow Theatre, zmiksowany przez Guya Fletchera i uwzględniający gościnny udział w ostatnich czterech utworach wokalisty i basisty Thin Lizzy Phila Lynotta oraz wokalisty i gitarzysty Tony'ego Demure, wówczas członka The Fabulous Poodles. Łącznie ponad sto dodatkowych, niepublikowanych wcześniej minut. Całość uzupełniono dodatkowymi kartami z reprodukcjami okładek, plakatem i obszerną szesnastostronicową broszurą z wnikliwym esejem Paula Sextona zatytułowaną Making Milestones: The Momentous Road Years of Dire Straits, analizującą występy Dire Straits na żywo. Tak więc, o ile zakup wydanej trzy lata temu kompilacji studyjnych albumów dla osób posiadających wcześniejsze wydania nie przynosił praktycznie żadnych dodatkowych atrakcji, tak wydana obecnie kompilacja nagrań koncertowych wydaje się absolutnym must have.